Hej, witajcie, ja jestem Stachowicz i dziś pokażę wam rzeczy związane z blokiem struktur. Blok struktur wygląda tak. Pokażę teraz wam umiejętności bloku struktur. Pozwala nam on zapisać dowolny obiekt w grze i ustawić go w innym miejscu, albo na innym świecie, albo w ogóle zapisać. Dobra, ustawmy sobie to jako tryb zapisz. Dobra, Z siedem. O, jest dobrze. Sprawdzamy, czy ta ściana rzeczywiście się tutaj kończy, tak. Teraz za-, zmieńmy to. Też na siedem i na sześć jednak. Ruins. Możecie to nazwać jakkolwiek chcecie. I naciskam w zapis. Przechodzimy do innego bloku struktur. Zmieniamy tryb na wczytaj. I klikacie w ekran wczytujecie. Ładnie wygląda. I się skopiowało. Dobra. Teraz pokażę wam to, że to nie tylko potrafi zapisać strukturę. Mamy tutaj to. Ustawmy sobie maksymalny rozmiar. Taki patyk nam wyszedł. A i przepraszam za te szumy w tle, ale to mój kot tak biega. Okej. Zapiszmy to jako kopalnia. Zapisujemy. Mogłem równie dobrze to nazwać jako podziemia. I teraz za chwilę wam pokażę znowu. Oj, zapomniałem zmienić sobie na wczytaj, nieważne, zaraz to zmienimy. Ok, tutaj pokaże nam się rozmiar, który to zajmie i mamy naszą kopalnię. Dobra. Teraz pokażę wam, jak przywołać. Nie da się go zdobyć normalnie, należy napisać give małpa player structure block z tabem. Potem można to wkliknąć i wtedy będzie całe najbliższe. Uwaga, gdzieś miałem zapisaną leśną posiadłość i wygląda to tak. Naprawdę dużo musiałem się nalatać. Leciutkie lagi były nawet. Proszę bardzo, można zwiedzić leśną posiadłość prawie że na spawnie. Dobra, zapisałem również Nether, dwie leśne posiadłości i End City. No cóż, nieźle.
To a tak, a propos, to takie sprostowanie, nie umieściłem dachu w ostatnim odcinku. To znaczy w odcinku top pięć survivalowych baz. Jestem w moim domku. Jestem też w bazie. Znowu w bazie. Taki trik. Woda w Netherze. Jasne, że można. Okej, to były rzeczy, których mogłeś nie wiedzieć o bloku struktur. To znaczy, jak z niego korzystać. Cześć!